Siemanko, witam was ze słonecznego Białegostoku. Mamy niedzielę, godzina szósta trzydzieści, my właśnie idziemy na pociąg. Jedziemy do Warszawy e, zrobić trening z Pawłem Kowalskim, także z kolejnym dużym chłopem, który będzie chciał mnie zajechać na nogach. To już się robi tradycja na tym kanale, także dajcie znać, może następny będzie Mateusz Kieliszkowski, albo nie wiem, Mariusz Pudzianowski na nogi, także e, co, lecimy do pociągu i koniec. Jesteśmy już w Warszawie, właśnie wysiedliśmy na dworcu, e, troszeczkę pospaliśmy, ja zjadłem sobie jeden posiłek, Kasia z tego co pamiętam też, tak, tak. E, idziemy, gdzie idziemy? Myślę, że może najpierw jakaś kawka, toaleta i będziemy ruszać dalej. Dzisiaj w planie do zjedzenia jest sushi, resztę posiłków mam białkowo-tłuszczowych. Także to będzie jedyne obżarstwo węglowodanowe na dzisiejszy dzień. Na pewno zobaczycie jakieś przebitki i co, lecimy. Właśnie byliśmy na kawce w Starbucksie. Chyba żadnych przebitek nie mamy. A tak wygląda moja torba podróżna. Tutaj jest bidon na trening, od razu z rozrobionym E A i tak dalej. Tutaj mam sobie kurczaka, tutaj mam sobie cukinię, tu mam białko. Jako że dzisiaj cały dzień właściwie bezwęglowodanowo, to
I już zdążyłeś coś wylać.
nie zdążyło się już wylać coś z cukinii, także zawsze to samo. Jesteśmy już na miejscu, bardzo ładną suszarnię znaleźliśmy. To właściwie tak spontanicznie, bo wyszło po drodze, jak robiliśmy spacer, że natknęliśmy się właśnie na to miejsce. I teraz zamówiliśmy dwa zestawy i będziemy czekać. Dobra, przyszła nam herbatka i sok aloesowy. Pierwszy raz w życiu piję napój, napój aloesowy.
Napój.
Słodziutki, bardzo słodki.
Smakuje może jak aloe vera ten.
Nie wiem, bo nie piłem tego nigdy.
Nie?
Mm. Ale jest dobry, naprawdę. Smakuje jak winogrono.
Mm.
Tak.
A ja mam herbatkę Sencha Sakura, japońska herbatka.
I dobre to jest, naprawdę. I ma takie śmieszne grudki glutowate. Chcesz spróbować?
Mhm.
Proszę. Wstęp wlatuje zupa miso, także testujemy, jak to smakuje.
Miso.
Pachnie... Kurczę, nie wiem, ciężko tu...
W smaku podobna zupełnie do niczego. Trochę tak taki rosół, ale rybny rosół.
Rybny.
W sumie to śmiesznie to smakuje. To jest chyba feta.
Tofu.
Tofu. Tofu to kiedyś jadłem tofu, ale to smakowało jak papier.
Tofu.
No smakuje jak taki <laughs> rozgotowany ziemniak trochę. No ogólnie powiem tak. Taki ciepły rosołek z rozgotowanym ziemniaczkiem. Ale jest okej.
Nowe doświadczenie.
Nowe doświadczenie. Ta zupa to głównie woda w sumie będzie, to co tutaj kalorii. Nie wiem, no może ma jakąś sól i tak dalej, no nie wiem, jakiś wywar. Nie jest jakaś tłusta. Była w gratisie, to jest. Mogę. Ogólnie to jak jemy gdzieś w restauracji, to zazwyczaj są takie burgery, czy no jakiekolwiek inne jedzenie. Ze sushi to zamawiamy zazwyczaj do domu. I to wszystko już przychodzi, wiecie, w pakowaniu i tak dalej. No i sobie to po prostu jemy, nie? A tutaj dostałem coś takiego i na początku myślałem, czy to odkręcić, czy to się leje, ale tutaj później zobaczyłem, że są dziurki. Także trochę, trochę, trochę jestem nie taki, wiecie, stary na wakacjach, nie?
Ja ci powiedziałam.
Ale spokojnie. Teraz test z sosem sojowym. W sumie nic oprócz bardziej słonej zupy. Wow, to, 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 to będzie dobre. Przyszły nasze zestawy. Wygląda to bardzo apetycznie. Także ja się już nie mogę doczekać, aż spróbuję. No i co? Smacznego i widzimy się już pewnie na treningu. Moje pierwsze i ostatnie węglowodany w dniu dzisiejszym. Także trzeba się cieszyć. Jeść.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Jesteśmy w drodze na siłownię. Będziemy trenować u Roberta Burneiki. Nigdy nie byłem na tej siłowni, także jestem bardzo podekscytowany, bo z tego co wiem, sprzęt, tam, sprzęt jest tam super. E, no i co? Szczególnie, że nogi, no. Trochę się boję, ale...
I'm changing who I am.
Dobra, jesteśmy na siłowni, jest z nami Paweł, którego ostatnio mogliście widzieć, jak robiliśmy łapy przed treningiem pozowania, przed warsztatami właściwie.
Witam. Tak, to jeszcze było...
To, to było w maju, w maju, w maju, przed, przed startami moimi.
Kiedy to było? W maju? W maju.
A teraz się widzimy, jesteś nieco cięższy. Od tamtego momentu to nie wiem ile, z trzydzieści, trzydzieści kilogramów?
Parę, parę kilogramów. No, trzydzieści, bo...
Jak się ogólnie czujesz w takiej wersji?
Teraz, teraz bardzo dobrze, bo...
A jak miałeś te czterdzieści kilo? Ogólnie tak życiowo już było ciężko, czułeś to?
No były, były, były momenty, że ciężko było po prostu normalnie funkcjonować.
Pewnie skarpety i tak dalej, to już jest wyzwanie.
Także... Nie no, ogólnie cały dzień praktycznie musiałem przesypiać. Wygląd-, dzień mój wyglądał na trenowaniu, jedzeniu i spaniu. A apetytu i tak nie było, także
A dużo kalorii finalnie przekroczyłeś?
to jakby patrząc na to, ile inni zawodnicy jedzą, to wcale nie dużo, ale dla mnie też było dużo, bo jadłem e, tysiąc węglowodanów e, przez pięć dni w tygodniu.
Okej. Okay. Nie, no to już jest sporo, nie? Ale wiadomo, że są ludzie, tam mają tysiąc dwieście, tysiąc trzysta i też to trzeba przejadać.
Tak. No.
No to pierwsze pytanie od razu można, jak zacząłeś swoją przygodę z kulturystyką? Jak to się zaczęło?
<laughs> Dobre, dobre pytanie. A więc y, było tak, że byłem bardzo chudy, ważyłem pięćdziesiąt cztery kilogramy, y, praktycznie nic nie jadłem w, w ciągu dnia. Spotykałem się z takimi znajomymi i był już y, koniec wakacji, szkoła średnia, w moim przypadku technikum, no i tak stwierdziłem, że fajnie by było mieć kratę na brzuchu i żebym chciał schudnąć jeszcze. No i z takim zamysłem poszedłem na swój pierwszy trening. Wyciągnął mnie na niego mój znajomy, bo chciałem zacząć w styczniu, a to był wrzesień. No i poszliśmy na ten trening i to była taka osiedlowa siłownia piwniczana i właściciel tej siłowni zrobił nam, nam solidny trening, gdzie robiliśmy obwody i po tym treningu dochodziłem do siebie chyba z tydzień czasu, tak od razu na głęboką wodę. No i jakby od tamtego momentu tak już gdzieś ta myśl o kulturystyce się zaplątała w głowie. <laughs>
I nagle ważysz prawie trzy razy tyle, co zaczynałeś.
Tak, dokładnie.
Ja bym pomyślał, bym pomyślał, że bardziej byłeś właśnie typem takiego misia, nie? A tu jednak w drugą stronę.
I dla ciekawostki, półtorej miesiąca, półtorej roku przytyłem pięćdziesiąt sześć kilogramów.
Czyli drugie tyle.
Mój dzień wyglądał tak, że cały dzień jadłem. Jadłem.
Z tego co wiem, zaczynamy od dwugłowych, leżąc i chyba stojąc. Później będziemy robić Smitha przysiady, później będziemy robić haka przysiady, później będziemy robić bułgary. Także ogólnie ten trening, z tego co wiem, jeszcze są po cztery serie, każda do upadku, także objętość będzie ogromna i zajazd też będzie ogromny. Ja trenuję nieco inaczej, aczkolwiek od czasu do czasu Dla, dla skonfrontowania się z takim wielkim chłopem można sobie pozwolić. Dzisiaj będzie taki trening, gdzie na pewno nie będę się ścigał z ciężarem, no bo tutaj jednak jest mocny zawodnik i ja wiem, jakie tu klamoty mogą latać, a ja nie chciałbym sobie przypadkiem zrobić krzywdy. No to nie, nie, o, nie o to chodzi. Będę gonił, ile będę mógł.
Who I am, I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah, you ain't see me activated. You
No już wiem, że będzie ciężko. Ja tu myślę, że na tym ciężarze już pięćdziesiąt kilo zostanę sobie na kolejnych seriach raczej.
Ale przynajmniej dorosły. Nie ma tak?
No bo nie będę teraz też specjalnie na trzy ruchy uginania robił.
Pokaż mi go.
Także myślę, że zostanę na tym, a Paweł będzie szedł w górę. Namówił. Dawid, nie oglądaj.
Na wspólnym treningu możesz iść, ale w drugą stronę.
Tak, no. Dobra, jazda.
Powinieneś powiedzieć sześćdziesiąt, nie, sześć pięć.
I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, 'cause I feel I got the blessing, persistence and obsession.
E, jakie plany na ten sezon? I kiedy startujesz dokładnie? Masz już jakiś termin dokładny?
E, tak jak patrzyłem w kalendarzu, to jest czerwiec, szesnasty czerwiec, e, później jest dwudziesty trzeci czerwiec bodajże i szósty, siódmy lipiec.
Okej, to Europa wszystko będzie?
Tak, Hiszpania, Włochy i Portugalia.
Okej, no to blisko nawet siebie.
O ile dobrze popatrzyłem, właśnie nie jestem pewien, czy tam na pewno są zawody Open.
No tak, tak. No tak, bo to też wiadomo.
Ale wydaje mi się, że są.
No ten sezon myślę w stosunku do tego, co wtedy debiutowałeś w Pro, to będzie niebo a ziemia.
Tak, no ale też jakby teraz mi zależy na... W sumie no tak jak na poprzednim, żeby po prostu wyjść, pokazać inną wersję siebie i być po prostu z tego zadowolony.
Widzieć co lepiej, co do poprawy.
Bo no nie wiem, na co mam się nastawiać, nie? No.
No wiesz, to już jesteś w ciężkiej kulturystyce.
Tak, no.
Tam są naprawdę mega...
Patrząc, patrząc na to, co było w Rumunii, jak wszedłem na backstage i było mi wstyd, że tam jestem.
No, tak. No, dokładnie.
<laughs> Znaczy oczywiście w cudzysłowie, bo no jakby zapracowałem sobie na to, ale chodzi mi o kontrast, nie?
Znaczy wiesz, wstyd to... No, dokładnie. Kontrast widziałeś, tak.
Jak ja wyglądałem, a jak wyglądali już zawodnicy stricte pro.
Szczególnie, że no Rumunia, no to są w sumie chyba najlepsze zawody w Europie, więc tam też byle kto nie przyjeżdża.
No tak, tak. No.
Choć w twoim wypadku, tak jakbyś pojechał na Pragę, to też byś miał Samson Dauda wychodzi, wiesz, to są ludzie jak z innej planety trochę, nie?
Tak, znaczy na pewno nie będę szukał zawodów, gdzie jakieś są lekkie, nie?
Nie, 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 no pewnie.
No,
Nawet w sumie lepiej się zestawić z kimś takim, zobaczyć się na backstage'u, to też jest przeżycie jednak, nie?
fajnie. No tak, pewnie. No.
Neopreny dla bezpieczeństwa. Będziemy teraz robić Smitha, przysiady.
To zmęczony.
Czyli tutaj już myślę, że będzie się działo, chociaż dwójki czuję już po pierwszym ćwiczeniu. Jest naprawdę spoko. Czuć tutaj, że sprzęt jest e, konkretnie zrobiony, że jest żeliwny, bo wszystko waży. Dużo więcej niż na takich sieciówkach, e, które znacie. <laughs> Nie będę już wymieniał z nazwy. Ogólnie tutaj na siłowni są ciężary są e, żeliwne. Także powiem wam, że naprawdę ma to inny klimat. Jak nawet się nakłada ten ciężar, ten dźwięk jest specyficzny. I robi to robotę, naprawdę. Generalnie siłownia jest na, na duży plus, jeżeli chodzi o moją ocenę. Także jak ktoś jest w Warszawie, to polecam zobaczyć. Może nie jest w centrum, wręcz bym powiedział, że już na samym, <laughs> samym, na Bródnie, no, na Bródnie.
Na brudnie. <laughs>
Ja nie wiem, czy jest to Brudno, czy czemu tak nazwali. Ale nie tak, naprawdę. Jak ktoś by chciał, to polecam. I można stawić trochę siły na te główne serie, nie? Ale żeby się nie zlał, idę do toalety.
My life and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.
No teraz lecimy, kurwa, <laughs> z przysiadami. Ile tutaj mówisz jest?
Ile tu jest?
Wiesz.
dwieście. I już lecisz na osiem, gdzie ich góra.
Tak.
To się postaram. Dam z siebie.
Back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things.
Lekko idzie.
That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along.
Całkiem lekko.
Bardzo ładnie. Pierwsze, pierwsze to wystrzeliły.
Coś tam? Coś tam te sushi wleciało.
Tak?
Jedzcie sushi. Będzie będzie silniejszy.
Sushi.
To już chyba będzie seria docelowa. dwieście czterdzieści. To docelowa będzie?
Zobaczymy, jak pójdzie.
Okej. Będzie docelowa albo więcej. Miało być lekko jak zwykle, a jest lekko jak zwykle. Ale jest dobrze, naprawdę. Czuję, czuję się silny. Sushi wjechało odpowiednio tam, gdzie trzeba. No i teraz zobaczymy na tych głównych seriach. Jak się zacznie dopiero zabawa. Będzie mocno.
Kiedyś zacząłem chodzić na siłownię i chodził tam taki Patryk Szostak. Taki stary, znaczy stary, no z, z moich okolic duży kulturysta, on tam waży ponad sto dwadzieścia kilogramów. Eee, I mój wujek chodzi na tą siłownię, gdzie on trenował wtedy. I przychodził zawsze wujek z treningu i śmiał się, że o, ten Patryk jak chałka wygląda. No ja tak sobie myślę, kurde, w sumie spoko. <laughs> I teraz słyszę to samo.
Trzeba... Dużo pieczywa trzeba jeść.
Wyglądam jak chałka.
To od y...
Drożdże trzeba pić.
drożdży na śniadanie.
Ale chociaż powiedz, że z tą kruszonką.
<laughs>
Słodsze. Hop!
Stanę za tobą?
Nie. Jak nie dam rady, to nie dam rady. Straciłem umiejętność robienia siadów ponad. Żeby już wstać i nie móc i żeby ktoś mi jeszcze pomógł. Boję się strasznie tego. Jak przy klatce, przy innych ćwiczeniach tak nie mam, to tu, tu jakiś taki lęk przed tym. Hop! Hop!
Dawaj.
Wygląda to potężnie.
Wygląda.
Hop!
Mocno dawaj. Skup się.
Hop!
Mocno, tak. Tak jest.
Hop!
And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past.
Tak jest, góra, tak jest.
You gotta take off the cast.
Ekstra, dwa, dawaj.
I wanna feel like I'm a new person.
Trzy, jeszcze.
I wanna have clear vision and purpose.
Cztery, dawaj, dawaj, mocno, mocno.
And I feel like the pain shouldn't last.
Dawaj, jeszcze, mega, cztery.
If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain.
Tak, jeszcze, jeszcze, dawaj.
I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Lekko idzie.
You can't stop what's moving. You can't stop.
Ale coś tam, coś tam poszło.
Dobrze, dobrze.
Poszło dobrze. Ile to jest?
Nie no, kwasy, ale wydaje mi się, że
dwieście czterdzieści.
A jaki masz rekord? Przypomnij?
no bo
Ale na Smithie to inne, inne przełożenie ciężaru. Tak na raz to mam rekord dwieście sześćdziesiąt kilo, ale na wolnej sztandze to jest zupełnie inaczej oddaje.
Ciężej.
Inna stabilizacja, inaczej ta sztanga pracuje. Tu jest sztywno, tak naprawdę ruch góra dół. Na sztandze jest zupełnie inaczej.
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Góra, góra! Góra, mocno, mocno. Lekko idzie, dawaj, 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 trzy.
You can't stop what's moving. You can't stop what's moving.
Cztery, góra!
I'm changing my life, and I won't look back ever again.
Tak, jeszcze.
nie, spięta czwórka.
A, okej.
<laughs>
A.
Co robisz?
Ja zdejmuję po dyszce, bo już zrobiłem na pięć powtórzeń, to nie chcę robić dodatkowo dwóch powtórzeń, bo uważam, że to bez sensu. To nie trójbój. Jak tutaj zrobię teraz pięć, to będę zadowolony.
Zrobisz sześć.
Zrobię sześć. Masz rację, dla pewności zrobię sześć.
Góra!
Lekko.
Dwie, dwa, mocno!
Lekko.
Trzy, dawaj!
Lekko.
Góra! Jeszcze raz.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Góra!
Dasz radę. Hmm. Wiesz? Ile było?
Sześć, ale już taki ostatni to trochę pomocy było.
No, ale nie dużo.
Mentalnie lepiej, ktoś przytuli, to wiecie. Od razu już serdusz.
Cieplej na serduszku.
A przy okazji jeszcze pytanko na przykład, jaki jest twój ulubiony trening? Dlaczego? A i jeszcze odwrotnie, jaki jest trening, którego najbardziej nie lubisz?
Dobre, <laughs> zależy w jakim okresie tak naprawdę. Jak jest dobry czas, to lubię każdy trening, a jak już się zaczyna robić ciężej, to mimo wszystko ten trening nóg sprawia taki, może nie, nie niechęć, tylko strach przed tym treningiem.
To prawda.
W okresie masowym przed ciężarem u mnie, a w redukcyjnym przed brakiem energii.
Tak. Bo czasami odcina zasilanie i jest koniec, nie?
No, ale e, jeśli chodzi o całorocznie, to chyba najbardziej nie lubię robić łap.
Jedzie nogę.
No dobra. Jakoś ten trening mi najmniej odpowiada.
No to też trzeba lubić, nie? Same łapy też często są po prostu nudne dosyć, nie?
No. Mam jeszcze problem z łokciem aktualnie, więc y, każde jakieś ćwiczenie na triceps muszę wybierać takie, które po prostu nie odczułem jakiegoś dyskomfortu.
Aha. Okej.
Także to też nie jest, nie jest fajne.
No już przy twoich ciężarach to jednak jest odczuwalne, nie?
No.
A przy wyciskaniach też czujesz, że boli, czy jakieś prostowania?
Nie, właśnie tyle, tyle dobrego, że tylko prostowanie.
Okej.
Że przy puszach mnie nie boli.
To twoje tyle chociaż dobrego, nie? Bo tak to by i klatka by odchodziła gdzieś tam.
No. No.
No dobra.
No ale...
Ale łap ci nie brakuje zawsze.
Znaczy poprawiłem na pewno. W sensie no robię je, nie?
Też masz te bicepsy, nie? Długie. To one inaczej są przy bicepsach przodem.
Tak. Jakbym miał mniejszy biceps, no to by płaska ta ręka była.
No, no właśnie. Dobra, lecimy z trzecim ćwiczeniem. Będzie to przysiad hak. Hak squat.
E, trening barków przy okazji zakładania ciężaru na tą maszynę. Nie wiem, czy tak wysoko, ale, ale tak widocznie musi być.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy.
Bo jaką by, byś dał radę dla początkujących osób wchodzących w świat kulturystyki, zaczynających?
Wyjdźcie z niego.
Nie zaczynajcie.
<laughs> Nie, nie zaczynaj. Nie, żartuję. No tak naprawdę w tym wszystkim najważniejsza jest cierpliwość i konsekwentne dążenie do swojego celu, żeby wyznaczyć sobie taki cel i dążyć do niego pomimo jakiejś przeciwności losu, pomimo jakichś przeszkód rzucanych przez los.
A będą.
Po prostu z każdego, z każdej porażki wyciągać wnioski i iść do przodu. Bo bez porażek, bez tych wszystkich błędów nie nauczylibyśmy się niczego i byśmy nie dotarli na szczyt.
Dokładnie tak.
A popełniając błędy, po prostu trzeba z nich wyciągnąć jak najwięcej wniosków i no to na przyszłość, żeby ich po prostu nie powtarzać.
To jest dobra rada. Słuchajcie się wujka Pawła i będzie dobrze.
Stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain.
Lecimy. Kolejny ćwiczenie na czwóry. Tutaj będziemy mieli taką maszynkę jakby do przysiadów. No zobaczymy, co tu będzie wymyślone i jak to rozegramy. To tu będziesz y, przodem, w sensie przodem do...
Nie, normalnie.
No normalnie, tak?
No, a jedyne co, to bym dodał ciężar.
Okej.
Your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety is no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along.
To już lecimy czwarte ćwiczenie na, na czwóry, prostowania na maszynie.
Na
I to już będzie pewnie ostatnie ćwiczenie na, na czworogłową, a przynajmniej mam taką nadzieję.
Jak po jakimś maratonie, kur, wszystko boli. Przywodziciel. Obszerny boczny.
Już nic nie widać.
Dwójka, łydka, piszczel.
I'll keep moving right along. And I feel like the pain.
Dobra, lecimy z, mam nadzieję, ostatnim ćwiczeniem. A może przed, zobaczymy zaraz. Yy, uginanie stojąc. Już zaczęliśmy od dwugłowych i kończymy na dwugłowych. W międzyczasie były cztery ćwiczenia na czworogłowe. Jestem zmęczony, i, ale zadowolony.
A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past Needs to stay in the past, you gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person.
No i miało być ostatnie, było przedostatnie, ostatnie jeszcze robimy płytki na takiej specyficznej tutaj maszynce.
Było ostatnie, już nie liczy.
No, no to już nie liczymy łydek. Ja wczoraj zrobiłem hip thrusty na treningu push, także od bioder w dół jestem cały przerobiony. Jutro jest dzień treningowy, także śpię i nie wstaję. Z psem tylko będę wychodził.
Dzięki.
A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the
Ach, uła. Uła, jeszcze trzeba wrócić do Białegostoku. To nie jest ze, ze zwycięstwa na, na wysoki stoczek. Na szczęście nie jestem sam, prawda? Także jakoś wrócimy.
Ja zjem burgera, ty kurczaka, indyka.
Ty zjesz burgera, ja zjem indyka i migdały. I git. Będzie git. Także jesteśmy już po treningu. Konkretnie zajechani. E, nogi troszeczkę w innym stylu niż trenuję na co dzień, ale fajnie. E, fajnie się spotkać, fajnie pogadać. Dziękuję Wam za oglądanie. E, zostawcie suby, komentarze, już mi się ciężko gada, także przepraszam za to, że troszeczkę mam już tutaj spowolnione. Także bardzo dziękuję za wszystkie interakcje. E, I co? Widzimy się w kolejnym materiale.
I u Pawła też będzie film.
Dziękuję za oglądanie. Zapraszam też na Instagram oraz YouTube'a do Pawła. On też nagrywał materiał, także będzie do obejrzenia. Jak, jak, jak będzie pierwszy, to pewnie podlinkujemy. Jak nie będzie pierwszy, to na Instagramie u mnie. Także również wbijajcie i obserwujcie. Dziękuję za uwagę. Elo.